Mogę teraz śmiało powiedzieć, że zostałem prawdziwym rybakiem. W moje pułapki zebrało się spore ilości rybek. Zanurkujmy delikatnie i sprawdźmy, co zebrałem. Z jednej pułapki, z drugiej pułapki oraz trzeciej pułapki. Tutaj jeszcze widać została przynęta. Więc wynurzę się na szybko. Zejdziemy na brzeg i zerknijmy do mojego wyposażenia. Mamy rozgwiazdę ciemnofioletową, mamy surowe golce zwyczajne w ilości dwóch sztuk oraz małż. Ale stwierdziłem w trakcie nocy, ej, dlaczego ja mam się za każdym razem moczyć? I w ogóle sporo roboty jest z tymi pułapkami. Po co to? Na co to komu? Lepiej będzie po prostu powbijać drewniane kołki przy brzegu, zamontować kawałek liny, zrobić haczyk, te akurat wykonałem z, baza, z obsydianu, e, przymocowałem je do liny i na haczyki pomontowałem różnego rodzaju mięsne przynęty. I tak po jakimś niedługim czasie mam całkiem pokaźne zbiory. Tutaj mamy jedną rybkę. E, włożę to wszystko może do plecaka. Mamy drugą rybkę, na tych się jeszcze nic nie złapało. Jest i trzecia rybka, czwarta, piąta. O! A tutaj co się złowiło? Jakieś dziwne, dziwnie wyglądająca ryba. Surowy bas wielkogębowy oraz ostatni rodzaj rybki i na końcu jeszcze jedno, nie zostało nic złapane. Do tej skrzyneczki wiklinowej, którą też postawiłem w momencie, kiedy tworzyłem to wszystko, powinienem umieszczać rzeczy, które tak naprawdę mi się nie popsują, na przykład powróz, czyli zwykłą linę oraz małże. To na spokojnie mogę zostawić, natomiast ryby powinienem jak najszybciej oprawić i wykorzystać je gdzieś w przygotowaniu. Więc przejdźmy do domu i zacznijmy gotować. Zaczynam przymierać głodem. Powkładałem delikatnie troszkę drewna do kominka i teraz powinienem się zastanowić nad tym, w jaki sposób oprawić ryby, które zebrałem. Opcji troszkę mam, bo teraz tak, zwykłe, surowe ryby mogę w jakiś sposób zacząć suszyć. Mogę je także ugotować i po prostu zjeść gotowane bezpośrednio z ogniska. Mógłbym je także w pewien prosty sposób wyfiletować, czyli używając mojego obsydianowego noża sprawić, że uzyskam z nich zwykłe filety z ryby. Natomiast tutaj pojawia się już taka dodatkowa opcja. Mogę je zjeść, wiadomo, ugotowane, ale mogę też zastanowić się nad tym, czy nie zrobić by e, zakonserwowanych filetów z ryby. Te z kolei będę musiał wykorzystać do ich zrobienia dodatkowo sól, której niestety nie mam. Więc na razie pierwszą taką główną opcją jest to, że trzeba uzupełnić braki w moim żołądku, więc ugotujmy to, co zebrałem. Rybki są już gotowe na ruszt, więc jedyne co mi pozostaje, to wziąć ze sobą pochodnie i rozpalić ognisko. Tak teraz możemy się wygodnie przyglądać temu, jak rybki świetnie się gotują. Jak tylko się upieką, no to zaczniemy konsumować. Fakt faktem, mam jeszcze ze sobą garnek ugotowanego jedzenia i tutaj jakby troszkę się sprawa komplikuje, bo jak wiadomo, no nie mam za bardzo gdzie przechowywać tej żywności. Myślałem, że będę konał z głodu, a tu się okazuje, że jedzenia mam ponad stan. Jest źródło ryb, jest też pełno dzikich zwierząt, ale gdzie ja mam chować tą żywność? Okej, myślę, że nad tym zastanowię się następnego dnia. Na razie pozbierajmy to, co udało mi się tutaj e, ugotować. Wszystkie rybki przetworzę. Spróbujmy, czy jest smaczna. No, całkiem dobra. No, że tak powiem, nie urywa mi nóg, ale no, mogłoby być lepiej. E, jeszcze jedna rzecz jest taka dosyć istotna. Mm, siedziałem troszkę nad tym, jak pozyskać więcej żywności. I tutaj mamy kurczaka. Martwy kurczak, który udało mi się złapać na moją pułapkę. Mam tutaj pułapkę, która są takimi sidłami. I ja je tutaj prosty kołek, jakaś lina i dodatkowo kładę jakąś przynętę. Najlepiej, żeby to było surowe mięso, kładę przynętę i przychodzą sobie dzikie zwierzaczki, a i sam kurde potknąłem się o to. No, ale złapałem kurczaka. Jeden z wielu kurczaków, które tu biegały, więc jedyne co mi zostaje, to po prostu go oprawić. Zebrać z niego to, co najcenniejsze i wykorzystać. Drób jak to drób, nie ma zbyt cennych rzeczy, ale najcenniejsze są w sumie dla mnie pióra. Pióra w tym momencie pozwolą mi na zrobienie cennych strzał. Dodatkowo znalazłem martwego koguta. Ten tutaj sobie leżał przy zejściu do piwnicy. Niestety piwnicy, która jest zasypana. I wydaje mi się, że w następnym dniu powinienem się skupić na tym, żeby tą piwnicę odbudować i być może tu zrobię mój składzik, gdzie będę przechowywał żywność. Ale w międzyczasie dodatkowo tworzyłem pułapkę na większe dzikie zwierzęta. Tak jak ostatnio udało mi się złapać jakiegoś rakuna oraz dzika, tak teraz mam przygotowane na na przykład wilki albo inne bardziej groźne zwierzęta. Myślę, że te drewniane kolce sprawią, że część roboty zostanie za, za mnie załatwiona i przyjdę tylko na gotowe, żeby zebrać to, co tu wpadło.
Kończę już powoli te pieczenie mięsa. Niewiele mi zostało, jedyne co surowe dzikie mięso, które zostało mi z wilków. A resztę rybek, które dzisiaj zebrałem, umieściłem w koszu trzcinowym nieopodal łóżka. No nie jest to najlepsze miejsce do przechowywania, ale na razie nie mam nic innego. Ugotowany karp, ugotowany golec zwyczajny oraz ugotowany filet z ryby. Jak stwierdziłem w międzyczasie, wziąłem nóż, zadziabałem jedną rybkę i z niego uzyskałem filety z ryby oraz troszkę ikry. Ikrę, no jak tu wcześniej nie jadłem, mówię, co to jest, takie kuleczki, ładnie to wygląda, co by to z tym zrobić? No nic, zeżarłem, więc nie ma. Dodatkowo mięso drobiowe z kurczaka i ugotowane dzikie mięso. Część z tych mięs na pewno wykorzystam na dodatkowe zanęty w naszym łowiectwie ryb. To się przyda. O, już ognisko zgasło, więc mogę zabrać to, co tu pozostało. W takim razie ugotowane mięso zostawię sobie, bo ono długo wytrzyma, w miarę długo. Jestem najedzony, więc surowe mięsiwo wezmę i umieszczę do pułapek na ryby. Muszę to zrobić ostrożnie, bo na zewnątrz jest sporo, sporo problemów, więc szybko przebiegnijmy, unikając tych dziadów cholernych. Przebiegnę tylko tutaj do, powiedzmy, portu, który powstał i powkładam zanęty tam, gdzie potrzeba. Myślę, że nie będę w tym momencie nurkował, tylko um, poumieszczam na haczykach. Generalnie większą wydajność mają te pułapki. A, chociaż w sumie... Dobra, zanurkujmy. Ach. I teraz tak, do pierwszej pułapki wkładamy zanętę, do drugiej wkładamy zanętę i wybiegamy. Tu już mamy miśka. Ej, misiu, misiu, chodź tu. Chodź, chodź do pancia, dawaj tu. Myślisz, że ja sobie z tobą nie dam rady? Proszę, dwa strzały na klatę i jest po, po leszczu. Zobaczmy, może masz coś cennego. Nic. Okej, zostało mi troszkę jeszcze surowego mięsa, więc tu jest haczyk niezagospodarowany. Tu jest kolejny haczyk oraz rybki wiszą już połapane. Ja je sobie zbiorę rano, może posłużą jako zanęta dla jakichś większych sztuk, bo tutaj na przykład jest malutka rybka, swoją drogą bardzo ładna, taka zielonkawa, ale pozbieram je z rana. Na razie jestem zbyt zmęczony, a okolica jest zbyt niebezpieczna.